Witam ponownie z lasu. To, co za mną widać, nikt nie zaprzeczy, to jest las. Mówiłem ostatnio, że chyba już do lasu na grzyby nie pojadę, ponieważ już był środek zimy. W tej chwili już ostatni miesiąc, zaczął się ostatni miesiąc zimowy. No, a ja ponownie wybrałem się do lasu. Jest fajnie dzisiaj, jest zielono tutaj w lesie ciągle. Duże opady deszczu ostatnio, więc yy, ciągle zieleń. No a ponieważ na ryby ciągle nie mogę się wybrać, bo pogoda jest, yy, jak powiedziałem, deszczowa, yy, również duże wiatry, no, no więc yy, niesprzyjające warunki na wędkowanie. I postanowiłem więc dzisiaj, ponieważ ładne słoneczko dzisiaj wyskoczyło nagle, pokazało się na niebie, więc postanowiłem na chwilę ruszyć do lasu i zobaczyć, czy jeszcze uda mi się w ogóle znaleźć jakiekolwiek ślady grzybów. Za chwilę ruszę w głąb lasu i będę szukał. No zobaczymy, czy coś jeszcze rośnie, czy nie. No więc ruszamy w głąb lasu. Pierwsze kroki, jak na razie nie widać żadnych grzybów. No, nieprawda, bo już jakieś grzybki zauważyłem. Coś tutaj rośnie.
Są to grzyby jadalne, ale niezbyt popularne, mało kto je zbiera. Zostawiamy i idziemy dalej. A to już drugi gatunek grzybów, które spotykam. No, te raczej nie są jadalne. I jeszcze jedna kępka tych niejadalnych grzybów. Są to grzyby z gatunku Cortinarius. Jest kilka różnych rodzajów grzybów z tego gatunku. No, próbowałem kiedyś je konsumować, ale niestety są gorzkie, są niedobre. No nie wiem, czy są trujące, ale raczej są <laughs> niejadalne. W książkach australijskich trudno się doczytać na temat, które grzyby są jadalne, które nie. Jest bardzo mało informacji na ten temat. Po prostu dlatego, że w Australii mało kto zbiera grzyby i nie interesuje ludzi po prostu, czy ten grzyb jest jadalny, czy nie. Być może one nawet nie były pod tym kątem przebadane nigdy. Także nie wiem, ale próbowałem kiedyś. No niesmaczny, niedobry. Jest ich tutaj sporo ciągle. No ale niestety niejadalne, a szkoda. A zaraz obok inny rodzaj grzyba. Rośnie na drzewie. Rodzaj huby.
Nieduży, ale ładne kolory. Interesujący. Jest to prawdopodobnie Stereum rugosum z rodziny Thelephorus, czyli z takich skórzastych grzybów rosnących na pniach. No ale na sto procent to musiałbym się jeszcze upewnić, ale myślę, że tak. Idziemy dalej. Jak na razie ani rydzów, ani maślaków już nigdzie nie widać. Nie spotykam. Ale patrzcie, jak pięknie w lesie o tej porze roku. Pięknie zielono, aż chce się po lesie chodzić. I kolejne australijskie grzyby. W tej chwili trudne do rozpoznania, duże, widać mięsiste, ale po tych ulewnych deszczach już w całkowitym roz-, w całkowitym rozkładzie. Można porównać wielkość tych grzybów. No, trudno będzie rozpoznać. Być może jest to Cortinarius, Cortinarius largus, duży Cortinarius, ale na sto procent nie mogę tego potwierdzić, ponieważ już są w stanie prawie że rozkładu. A, spróbujemy wyrwać jednego takiego i zobaczyć. O, tak to wygląda.
Oczywiście jest to grzyb niejadalny. O, wyrwiemy jeszcze tego dużego. Ma gruby korzeń. O, o, niestety już się rozwala. O, tak wygląda od spodu. O, zapaczkałem sobie całą rękę. A oto co pozostało po rydzach. Był tutaj rydzowy krąg, no ale to tylko jeszcze fragmenty rydzów. Wszystkie rydze poległy, jak na wielkiej bitwie. Niestety klimat i deszcze pokonały te piękne grzyby. Wszystkie już też w rozkładzie. Było bardzo dużo deszczu i niestety grzyby już się nie utrzymały. No i były bardzo chłodne dni też. To miały wpływ na to, że grzyby już są w stanie rozkładu. Tak, to były rydze. No i idziemy dalej. Może trafi się jeszcze gdzieś jakiś rydz, który nadaje się do zabrania, ale jak na razie to wygląda na to, że będzie trudno coś znaleźć. No i trafia mi się jeszcze jakiś inny grzyb. No ale tego na razie nie potrafię rozpoznać. Nie wiem. Wygląda jakby ulepiony, ulepiony z wosku lub z mydła. Taki dziwnie mydlany. Trudno mi określić, co to za grzyb. Nie mam pojęcia po prostu.
I kolejny trudny do rozpoznania grzybek. Nie mam pojęcia, co to jest. Trafiam na jeszcze jednego grzyba. I oczywiście był, byłby to grzyb jadalny. No i jest grzyb jadalny, jak widać. No, rodzaj maślaka. No niestety też już stan jego bardzo zrośnięty. Zostawiamy go tutaj. No ale to już drugi gatunek grzybów jadalnych, których szczątki jeszcze w tym lesie znalazłem. I spotykam kolejną małą kępkę tych rozmydlonych grzybów, wyglądających jakby były ulepione z mydła lub z wosku, których nie potrafię rozpoznać. I jeszcze jedno maleństwo. Też nie wiem, jak go określić. Jaki to grzyb. Być może z gatun- gatunku omfalina, ale nie jestem na sto procent przekonany, więc na razie nie wiem.
Idąc przed siebie, mało nie nadepnąłem na dwa duże kangury, które wyskoczyły tuż na pięć metrów przede mną. Niestety nie miałem kamery włączonej, nie udało mi się ich y, sfilmować. No ale to nic, może gdzieś po drodze jeszcze jakiś kangur się ukrywa. Zobaczymy. I jeszcze jedne grzyby rosnące przy pniu. Myślę, że są to te świecące nocą Pleurotus nidiformis. Niezbyt mocno rozwinięte, no ale wyglądają właśnie bardzo podobnie. Myślę, że chyba to są te grzyby. Są to grzyby trujące. Gatunek ten należy do tej samej rodziny co boczniaki ostrygowate, ale niestety ten grzyb tutaj jest trujący w odróżnieniu od boczniaków, które są bardzo smaczne. Te niestety nie nadają się do jedzenia i są trujące. I jeszcze jeden grzybek, a właściwie dwa, jeden większy, drugi mniejszy. Nie wiem, co to za grzybki. Wrośnięte w drewno, więc rosną na drewnie. Trudne do rozpoznania. Nie mam pojęcia, co to jest.
Pomału będę wracał już do samochodu, a na zakończenie jeszcze jedna wymarła kolonia rydzów. Cały krąg. Ale niestety nic się już nie nadaje do jedzenia. Także wrócę dzisiaj do domu absolutnie bez grzybów. I jeszcze niespodzianka. Już przy samym samochodzie blisko napotkałem raz, dwa, trzy, cztery właściwie grzyby z tych czarnych, prawdziwkowatych boletus. Nie wiem, czy któryś z nich będzie się nadawał jeszcze do zabrania, ale one są dosyć twarde. Być może jakiś się tam uchował, byłby do ususzenia. Ten to raczej się już nie nadaje. Wygląda na to, że jest spleśniały, pokryty pleśnią. Zostawimy go, niech się rozrasta, niech się zasiewa. Może w przyszłym roku będzie ich więcej. Ten dosyć duży tutaj. No ale ja już go tutaj wcześniej wyrwałem. No, widać, że nasiąknięty wodą. Pomimo tego, że są to raczej grzyby dosyć twarde, no jednak te deszcze sprawiły, że te grzyby nasiąknęły bardzo, więc go chyba zostawię też. Niech się rozsiewa.
No i tam jeszcze jest jeden i drugi. Ten wygląda troszeczkę jakby lepiej, ale pod spodem też dosyć miękki, także nie wiem, czy go zabierać, czy nie. No i jeszcze jeden. No ten też już troszeczkę pleśnieje, więc go chyba zostawię. Mimo że jest twardy pod spodem. No, nadawałby się na suszenie, ale nie wiem. No mam trochę wątpliwości co do tych dwóch, czy zabrać, czy nie. A zobaczymy pod spodem, jak on wygląda. O, gruby, ale trochę spleśniały. No nie wygląda ciekawie, bo jest czarny, ma czarne plamy. No, zostawię, niech będą, niech rosną. Widzę, tam jest grzybnia jeszcze pod spodem, niech się rozsiewają. Będzie może ich więcej w przyszłości. Tego też zostawiam. No i jest piąty jeszcze przy samym płocie, no ale ten tu zupełnie spleśniały. Niech sobie rośnie. No, także niestety nie zabieram ze sobą do domu ani jednego grzybka. Nie będzie dzisiaj kolacji grzybowej. No, jeszcze ostatnie spojrzenie na ten pięknie zielony o tej porze roku las. No i wracam do samochodu.